Premiera nowego szkolenia techniki stemplowania na mojej platformie szkoleniowej. Zobacz koniecznie, co Ciebie czeka w premierowym szkoleniu. Cześć, witaj bardzo serdecznie na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj z ogromną radością i ekscytacją chciałabym Ci przedstawić najnowsze szkolenie online techniki stemplowania, którego premiera jest właśnie teraz. Stemplowanie to technika łatwa, szybka, prosta, powtarzalna, która pozwala Ci w szybki sposób wykonać dużo bardzo skomplikowanych, złożonych zdobień. Do pracy salonowej jest to idealne rozwiązanie, bo pozwala Tobie popracować bardzo szybko. Do pracy domowej jest też świetne, dlatego że pozwala Ci robić dużo bardziej skomplikowane i trudne zdobienia, niż pozwalałyby na to Twoje umiejętności. Dodatkowo po prostu skoro można sobie ułatwić życie, ułatwić sobie zadanie i ozdabianie paznokci, to dlaczego z tego nie skorzystać? Ja stempluję od wielu, wielu lat i całą wiedzę stemplowania, z doboru produktów, z wykorzystania ich wszystkie te triki postanowiłam zebrać w jednym miejscu i stworzyć całe szkolenie, które jest kompleksowym szkoleniem związanym ze stylizacją paznokci. Przez lata pojawiały mi się tutaj pytania, jak stemplować, czym stemplować. Było wiele elementów, które po prostu Was zastanawiały. Z niejedną z Was rozpracowałyśmy stemplowanie i znalazłam błąd, który sprawiał, że stemple nie były tak proste. To wszystko zebrałam do jednego szkolenia. Odpowiedzi na te wszystkie pytania, te lata doświadczenia, wszystko to znajdziecie w dzisiejszej premierowym szkoleniu. Dla kogo jest to szkolenie? Nieważne na jakim poziomie zaawansowania względem stemplowania się znajdujesz, dlatego że jest to szkolenie dla każdego. Dlaczego? Zaczynamy od podstaw. Dla osoby, która nawet nie trzymała stempla w dłoni. Dobieramy produkty, przechodzimy przez każdy element, każdy najmniejszy detal, do nawet najbardziej trudnych i skomplikowanych zdobień i przechodzimy przez wszystkie, nawet najbardziej złożone techniki zdobień. Dlatego jest to szkolenie dla każdej z Was. Każdy znajdzie tutaj odpowiedź na dręczące pytania. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, gdzieś jeszcze popełniasz błąd, który należy znaleźć, żeby stemplować idealnie za każdym razem, na pewno w tym szkoleniu znajdziesz odpowiedź na wszystkie te pytania. Szkolenie podzielone jest na 4 moduły. Za moment każdy z nich dla Ciebie lekko przybliżę, ale najpierw mam kilka bardzo ważnych informacji. Szkolenie techniki stemplowania jest szkoleniem online dostępnym na mojej platformie szkoleniowej www.lakierowniczka.pl. Link zarówno do platformy, jak i szkolenia znajdziesz na dole w opisie. Klikając ten link znajdziesz też szczegółowy plan i opis tego, co znajduje się właśnie w danym szkoleniu. Do szkolenia masz dostęp przez aż 6 miesięcy i w tym czasie możesz nieskończoną ilość razy odtwarzać każdy z filmów. Każdy moduł i każda lekcja jest wstawiona w formie osobnego filmu i uschematyzowana według planu.
Dlatego, żebyś mogła bardzo szybko i prosto poruszać się po platformie, wracać do konkretnych materiałów i uzupełniać jeszcze elementy filmów, które chciałabyś powtórnie obejrzeć. Oczywiście to szkolenie ma premierę właśnie dziś, właśnie teraz. Z tej też okazji mam dla Was wspaniałą wiadomość i od dziś będziecie przez tydzień miały możliwość wykupienia szkolenia w promocyjnej cenie. Za tydzień mamy 13, więc przedłużmy sobie promocję aż do 14 lutego na walentynki, a 14 zobowiązuje, więc będzie 14% rabatu na to szkolenie do końca 14 lutego. Promocja to idealny moment, żeby zacząć przygodę ze szkoleniami na mojej platformie, chociaż oryginalna cena szkolenia i tak jest bardzo niska na to, ile lat doświadczenia, ile wiedzy, ile trików znajdziecie podanych gotowo na tacy w tym szkoleniu. Jestem pewna, że po tym szkoleniu każda z Was będzie potrafiła wykonać idealne stemple. Na koniec szkolenia czeka dla Was jeszcze certyfikat. Oczywiście nie jest tak łatwy do uzyskania. Trzeba szkolenie odpracować, trzeba wykonać konkretne zadania po to, żeby uzyskać certyfikat. No dobrze, to co znajduje się w tych czterech modułach? Jak zbudowane jest szkolenie? Pierwszy moduł to dobór produktów. W tym module powiem Tobie, jaki stempel, zdrapkę, płytkę oraz lakier, produkt do stemplowania wybrać. Scharakteryzuję je dla Ciebie, powiem Tobie, jakie mają wady, zalety, porównam między sobą, powiem, który jest moim ulubieńcem, dam Tobie kilka gotowych produktów, gotowych rozwiązań na świetne produkty. Później przejdziemy do drugiego modułu, moim zdaniem najważniejszego, czyli technika stemplowania. I tutaj pokażę Tobie w najmniejszym detalu, w najmniejszym szczególe, w jaki sposób wykonać pierwsze podstawowe stemplowanie. I zazwyczaj, gdy oglądamy film o stemplowaniu, ten etap trwa dosłownie 10 sekund. Ktoś sięga płytkę, nanosi lakier, przenosi zdrapką i stemplem przenosi wzór na paznokieć. Koniec. Ja te 10 sekund rozłożyłam na kilkanaście minut, więc zobaczcie, jak bardzo dokładnie pokazany jest każdy element tego kroku. Jest to bardzo podstawowy moduł i moim zdaniem musicie go opanować do perfekcji, żeby móc przejść do tych bardziej skomplikowanych, do tych trudniejszych modułów ze zdobieniami. Jest to moment, w którym wyłapiecie bardzo dużo błędów. Jeżeli coś jeszcze w stemplowaniu Wam nie wychodzi, to w tym module znajdziecie bardzo dużo elementów, które pozwolą Wam wyhaczyć błędy i je naprawić. Wiem, bo już nieraz z Wami analizowałam krok po kroku stemplowanie i zawsze udało nam się znaleźć przyczynę tego, że wzór nie wychodzi i wszystkie te wskazówki, wszystkie odpowiedzi na te pytania znajdziesz właśnie w tym module.
Trzeci moduł to są techniki zdobienia przy użyciu stempli. I ja pokażę Wam aż 13 różnych technik. Są tutaj wszystkie techniki stemplowania. Od najprostszej, podstawowej zaczynamy, czyli pojedynczego stempla. Przechodzimy dalej do zanikającego stempla, przechodzimy do stemplowania na matowym tle, następnie stemple dwukolorowe, ombre stemplem, efekt cienia, efekt warstwowy, taki 3D efekt mgły. Będzie kolorowanie stempla, stemplowanie pyłkiem, stemplowanie przy użyciu folii, ombre stemplowe, naklejka stemplem, kolorowanie na paznokciu, aż 13 technik stemplowania ułożone od tej najprostszej do coraz trudniejszej i bardziej zaawansowanej. Oczywiście każda jest na osobnym filmiku bardzo dokładnie pokazana. 13. Ostatnia technika jest pokazana w ostatnim czwartym module, gdzie wykonujemy stemplowanie na dłoni i tam powiem Wam o wszystkich trikach, jak stemplować na dłoni, na co zwrócić uwagę. Pokażę Wam też tam 13. technikę stemplowania właśnie i mam tam jeszcze taki jeden smaczek. Pokażę Wam pracę stemplem tak, żeby dopasować rozmiar wzoru do naszej płytki paznokcia i stworzyć sobie fajny, otwarty wzór, który pozwoli Wam pięknie go pokolorować. Tak w skrócie prezentują się moduły na szkoleniu. Jestem przekonana, że po przejściu tego szkolenia nie będziesz mieć żadnych pytań z techniki stemplowania i że opanujesz tą metodę do perfekcji. Gdyby jednak pojawiały się jakieś pytania, to pamiętajcie, że moje kursantki biorę pod swoje skrzydła i traktuję priorytetowo po to, żeby z danej dziedziny danego szkolenia uzyskały pełną wiedzę, żeby nie było żadnych wątpliwości. To teraz bardzo, bardzo czekam na Waszą opinię. Co sądzicie o tym szkoleniu? Czy Was zaciekawiło? Czy się zapiszecie? Czy macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości? To koniecznie piszcie. Może wolicie skorzystać z innego z moich szkoleń, bo jest ich dostępnych już kilka na platformie, a pracuję już właśnie nad kolejnym, które pojawi się w marcu i do niego również pojawi się taki filmik wprowadzający, premierowy i tak dalej. No i pamiętajcie o tym, że mam opinie i recenzje o szkoleniach, które wstawiam Wam na Insta Stories. Są też zapisane na moim profilu. Zostawię Wam również link w opisie. Tam możecie zobaczyć opinie, recenzje i pracę po szkoleniach właśnie moich kursantek. Opinie znajdują się też na platformie, więc zbierajcie stamtąd informacje, sprawdzajcie sobie szkolenia, czy to jest coś właśnie dokładnie dla Was. No ale dzisiaj o szkoleniu techniki stemplowania. Dajcie koniecznie znać, czy czekałyście na to szkolenie, bo wiem, że część z Was czekała. Jaka jest Wasza opinia, kto może już się zapisał. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, komentarzy. Dajcie mi tą radość, dajcie informację zwrotną, co sądzicie i zapraszam Was na platformę szkoleniową. Zostawiam Wam oczywiście link.